Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Część 35. Moskowia o dostęp do Oceanu Indyjskiego zabiega nie tylko zbrojeniem Iranu. Podejmuje także działania bardziej mieszczące się w pojęciu wojny informacyjnej. Król Arabii Saudyjskiej namawiał rząd Stanów Zjednoczonych do uderzenia na Iran. Opublikowanie tej informacji wywołało burzę w świecie arabskim. Prezydent Ahmadinejad i irański rząd dostali dowód, że kraj, który uważali za sojusznika, Arabia Saudyjska, spiskuje przeciwko nim z ich odwiecznym śmiertelnym wrogiem. Opublikowanie takich informacji może doprowadzić do zmiany układu sił na Bliskim i Środkowym Wschodzie. Dotychczas bowiem Iran głównych wrogów upatrywał w USA i właśnie w Izraelu. Dowodem tego były wielokrotnie wypowiadane pełne nienawiści słowa Ahmadinejada o Żydach i konieczności zniszczenia Izraela. Z Arabią Saudyjską Teheran starał się zawsze utrzymywać stosunki poprawne, licząc, że przeciągnie ją na swoją stronę przeciwko Waszyngtonowi. Teraz okazuje się, że jest to niemożliwe. Doprowadzi to do napięcia między Arabią Saudyjską a Iranem, a część swego potencjału militarnego, zwłaszcza głowic nuklearnych i rakiet dalekiego zasięgu, Iran może skierować przeciwko Arabii Saudyjskiej. Publikując te dokumenty zdobyte metodami szpiegowskimi w WikiLeaks, Moskowia zwiększa poczucie zagrożenia wojną, ale bez niebezpieczeństwa jej niekontrolowanego wybuchu. Wciąga do gry więcej państw, ale umacnia swoją pozycję głównego rozgrywającego. Poddaje uczestników konfliktu presji na konieczność działania, ale jednocześnie ich ubezwłasnowolnia i uzależnia od siebie. Powiększa swój wpływ na graczy, a jednocześnie się z tym nie ujawnia, pozostawając w cieniu. Denuncjując Arabię Saudyjską, Moskowia pozornie zwiększa zagrożenie Iranu, zmuszając go do obrony, w tym także zbrojnej. Ale faktycznie jest odwrotnie. Bezpieczeństwo Iranu wzrosło. Wróg ukryty jest groźniejszy od jawnego. Moskowia wyrównuje szanse, stabilizuje sytuację, czyni konflikt bardziej pozycyjnym, ale jednocześnie presja na uczestników wzrasta, co wytwarza pozory zwiększenia dynamizmu i niepewności. Wciągnięcie Arabii Saudyjskiej jako jawnego gracza jest dla Moskowii bardzo korzystne. Jest niemal pewne, że gdy już dojdzie do targów, Arabia Saudyjska opowie się na rzecz utworzenia na części terytorium Iranu korytarza eksterytorialnego i przekazania go Moskowii.
To zmniejszy jej zagrożenie ze strony Iranu, ale tylko ze strony Iranu. Z dużym prawdopodobieństwem zwiększenia zagrożenia ze strony Moskowii Arabia Saudyjska może w swoich kalkulacjach nie brać lub je zaniżać. Ale to może zrobić tylko Arabia Saudyjska, będąc już stroną jawną. Gdyby w ukryciu pozostawała, Moskowia jej głosu by nie zyskała. A jednocześnie wszyscy wiedzą, że Arabia Saudyjska od Moskowii jest całkowicie niezależna. Przemawia tylko w interesie własnym, a nie Moskowii. Arabia Saudyjska wzięła istotny udział w doprowadzeniu do rozpadu ZSRR. Tak więc zbieżność interesów jest czysto przypadkowa. Moskowia ma murowane stuprocentowe alibi. Zemścić się na Jankesach tym samym narzędziem, którym doprowadzili do rozpadu ZSRR, czyż to nie piękne? Warto zauważyć finezję działania Moskowii. Głównymi podejrzanymi są USA i państwo Izraela, ale zadenuncjonowanie Arabii Saudyjskiej w ich interesie nie leżało. Arabia Saudyjska dla nich wartość miała tylko jako cichy wspólnik. I Arabia Saudyjska dobrze o tym wiedziała. Inaczej nie wystąpiłaby do USA o zaatakowanie Iranu pod własnym szyldem. Gdyby Arabia Saudyjska podejrzewała USA albo państwo Izraela, że mogłyby jej wystąpienie ujawnić, nie zrobiłaby tego sama, tylko za czyimś pośrednictwem. Amerykańskie służby specjalne udaremniły zamach na ambasadora Arabii Saudyjskiej. Podejrzenie padło na Iran. Duchowo-polityczny przywódca Iranu Ajatollah Ali Khamenei oświadczył w sobotę, że formułowane przez Waszyngton oskarżenia, według których Iran planował spisek w celu zabicia saudyjskiego ambasadora w Waszyngtonie, są bezsensowne i absurdalne. Przeciwko kilku Irańczykom w Ameryce sformułowano bezsensowne i absurdalne oskarżenie, które posłużyło jako pretekst, by przedstawić Iran jako sprzymierzeńca terrorystów, powiedział Khamenei podczas wystąpienia w prowincji Karmanszah na zachodzie Iranu. Wystąpienie transmitowała irańska telewizja. Ajatollah zaznaczył, że historia całkowicie sfabrykowana przez USA nie doprowadzi do odizolowania Iranu. We wtorek amerykańskie władze oskarżyły dwóch obywateli Iranu o planowanie zabójstwa ambasadora Arabii Saudyjskiej w USA w ramach operacji przygotowywanej przez Teheran. Iran odrzuca te oskarżenia i twierdzi, że są obliczone na wywołanie podziałów w krajach muzułmańskich. W czwartek saudyjski minister spraw zagranicznych książę Saud al-Faisal zapowiedział, że Arabia Saudyjska pociągnie Iran do odpowiedzialności za wszelkie wrogie działania.
Szef irańskiego MSZ Ali Akbar Salehi zapewnił, że Iran nie dąży do konfrontacji, ale jest w stanie odpowiedzieć USA takim policzkiem, po którym się nie podniosą. Zasugerował też, że skandal z domniemanym zamachem na saudyjskiego dyplomatę to tylko sposób Stanów Zjednoczonych na odwrócenie uwagi od ich wewnętrznych problemów. Kiedy w połowie dekady 2010 był dyskutowany publicznie projekt rozmieszczenia w Polsce elementów tarczy antyrakietowej mającej bronić przed rakietami m.in. irańskimi, Moskowia była temu przeciwna. Stwierdzała m.in., że tarcza przeciwko rakietom irańskim nie jest potrzebna, bo rakiety irańskie nie stanowią zagrożenia. I akurat w tym przypadku Moskowia nie skłamała. Już na kilka lat wcześniej wiedziała, że Iran swoje rakiety przekieruje na Arabię Saudyjską. Kiedy Moskowia korytarz do Oceanu Indyjskiego uzyska, stanie przed problemem jego ochrony. Niezależnie od tego, gdzie korytarz będzie przebiegał, przez terytorium Iraku, Iranu czy po ich granicy, korytarz rozerwie spójność terytorium mahometańskiego. Przez Mahometan będzie postrzegany jako nieznośny cierń. Wielu z nich na korytarz będzie podejmowało ataki zbrojne. Moskowia ma wystarczająco dużo siły, aby korytarzowi zapewnić całkowite bezpieczeństwo, skutecznie odeprzeć wszystkie mahometańskie ataki. Ale jeżeli Moskowia będzie broniła korytarz osobiście, pod własną flagą, bardzo zaszarga swoją opinię w oczach Mahometan. A przecież Moskowia nie zabiega o korytarz, aby utrzymać status quo. Przeciwnie, Moskowii korytarz jest potrzebny do odwrócenia złej passy, do powrotu do właściwego sobie trybu egzystencji, nieustannej i niczym nieograniczonej ekspansji. A temu zła opinia w oczach Mahometan mogłaby bardzo poważnie zaszkodzić. Moskowia mogłaby u Mahometan nie stracić, gdyby byli przekonani, że ich ataki na korytarz odpiera nie Moskowia, tylko ktoś inny, z Moskowią niezwiązany. Na ochroniarzy korytarza najlepiej nadają się izraelscy osadnicy z ziem palestyńskich okupowanych przez państwo Izraela.